Wchodzi lada dzień do kin film o pułkowniku Kuklińskim i zapewne czeka nas powrót do dyskusji bohater czy zdrajca. Dla pana pułkownik Kukliński był kim?
Nie chciałbym się wypowiadać z tego względu, że za dużo wiem w tej sprawie.
No to właśnie dlatego powinien pan powiedzieć.
Dlatego za dużo emocji jest w tej sprawie na dzisiaj. Ja naprawdę zbyt dużo wiem w tej sprawie, w związku z tym trudno mi się w tej sprawie wypowiadać.
Ale wie pan rzeczy, które by postawiły pułkownika Kuklińskiego w innym świetle?
Próbuje pan zadać tak pytanie, że odpowiedź moja będzie coś sugerować. Nie chciałbym niczego sugerować. Chciałbym, żeby widzowie odebrali film tak, jaki jest. Ale
Film jak film, ale pułkownika jak mają odbierać? Jako pozytywną postać w historii Polski, pana zdaniem?
najprościej trzeba by się było pytać, ja patrzę na niego z punktu widzenia oficera kontrwywiadu zagranicznego, prawda? Najprostsza odpowiedź na to byłoby pytać jego kolegów, z którymi on pracował. Nie chcę powiedzieć za dużo, ale ale najprościej może powiedzieć, powiem tylko w ten sposób. To był człowiek związany z polskimi służbami. W związku z tym odpowiedź jest bardzo złożona, w zależności od tego, jak na to się patrzy, z którego punktu widzenia. Oczywiście dla ludzi, którzy wywodzą się ze służb, jest to nie do zaakceptowania.
Przejście na drugą stronę?
Przejście na drugą stronę. Ja wielokrotnie miałem propozycję, prawda?
Nawet jeśli to jest motywowane patriotycznie?
Mógłbym powiedzieć, dzisiaj bym się śmiał z tego, że czy odbiorą mi emeryturę, czy nie, czy mi wystarczy na życie, czy nie wystarczy na życie, prawda? Mógłbym wybrać drogę konformistyczną, ale uważałem, że Polska jest najważniejsza. Patriotyzm, przywiązanie do kraju. A przede wszystkim, no dobrze, ale
Tylko, panie generale, pytanie jednak jaka Polska? Znaczy, pytanie, czy możemy powiedzieć, że i generał Zacharski, i pułkownik Kukliński byli pozytywnymi bohaterami historii Polski?
no, gdyby generał Zacharski, będąc w więzieniu, poszedł na współpracę z Amerykanami, pewno byłby dzisiaj bohaterem numer 2, prawda? Takiej postawy byśmy chcieli wśród naszej młodzieży. Pamiętajmy, funkcjonowaliśmy, my szczególnie w latach 70., w takiej, a nie innej Polsce. Nie było opozycji. Parę osób było w opozycji. Wszyscy krzyczeli, pomożemy Gierkowi, prawda? Wszyscy wierzyliśmy na nowe przebudzenie Polski. Mieliśmy największą swobodę w krajach socjalistycznych. To, że Rosjanie bali się interwencji w Polsce, bo wynikało stąd, że wiedzieli, jaka jest postawa armii i służb wobec Rosji, prawda?
No ale nie podpisałby się pan pod tezą, że działania pułkownika Kuklińskiego przyniosły, czy były jednym z kamyczków w tym ogródku przynoszenia Polsce wolności?
Z pewnego punktu widzenia tak. Oczywiście dostarczał ogromną ilość materiałów na temat Układu Warszawskiego, jego koncepcji zaczepnych, obronnych, użycia broni masowego rażenia, morale wojska. To wszystko na pewno tak. Mówi o przygotowaniu stanu wojennego, o Możliwości wprowadzenia stanu wojennego, Amerykanie w ogóle na to nie zareagowali. Więc można powiedzieć, para poszła być może, patrząc z punktu widzenia Solidarności, w gwizdek, bo jest trudne do zrozumienia, że mając takiej wiadomości nie zrobiono nic. Bo przecież to był czas jeszcze, kiedy można było, nie, ale można było pozwolić sobie na bardzo ostrą interwencję dyplomatyczną, łącznie z sankcjami zresztą, które później zostały wprowadzone.
Może bano się przelewo krwi w Polsce.
Ale gdyby to wszystko się odbyło wcześniej, przed wprowadzeniem stanu wojennego, tego stanu wojennego by nie było. Miano papieża. Więc można powiedzieć, do dyspozycji Zachód miał niesamowite środki, nie użył ich, wiedząc, że ma być stan wojenny.
A tak na koniec powiem, wie pan, Romuald Traugutt był oficerem armii rosyjskiej, który odszedł z armii, przeszedł na drugą stronę, zaczął walkę z armią rosyjską. Może czasami takie kontrowersyjne, ale heroiczne decyzje to jest coś, co w historii kraju zapisuje się złotymi zgłoskami.
Mówiąc o tym, to chcę powiedzieć także, że przecież jak uzyskaliśmy niepodległość w 18 roku, Piłsudski armię, policję i wywiad z czego stworzył? Z oficerów zaborczych armii. Zaborczych. A myśmy w 90 roku, a przede wszystkim po tym, co się stało w 2010, zlikwidowaliśmy to wszystko, co żeśmy pozytywnie zweryfikowali.
Dziękuję bardzo. Generał Gromosław Czempiński był gościem Piaskiem po oczach. Dziękuję serdecznie. Teraz Czarno na białym. Zapraszam za tydzień.